Okradli mi maila, okradli mi PayPala, Instagrama chcą zhakować.
Yy, przepraszam widzów i ciebie, ciebie najbardziej, bo ja jestem wściekła na niego. Na Jacę.
Nie o to chodzi, wiesz, ja tam rozumiem to, ale są grubsze akcje teraz.
Ojku.
Mój PESEL i Łukasza lata na internecie. Przez kogo?
No przez kogo?
No przez kogo? Kto ze mną żył trzy lata prawie? No właśnie.
Ten?
Ona.
Aha, on.
No właśnie.
O Boże. No to z, z tego wynika, że skoczymy już w ogóle streamowanie.
Nie, nigdy! Od nowa zacznijmy, jak zawsze. Co ty pieprzysz w ogóle? Szmata moja, wiesz, była Agnie- Agnieszka, podaje wszystkie moje dane.
Ej.
Osz- okradli mi maila, okradli mi PayPala, Instagrama chcą zhakować. Wszystko podaje, moje dane, wszystko! Wszystko podaje, szmata.
No wiesz, że możesz on oskarżyć to?
Wiem, ale nie chodzi o to, ja mogę zacząć od nowa. Ale kurczę, serce jej oddałem, to jest takie przykre, nie?
Dobra. Nie to...
Ja nie płaczę. Słuchaj, szmata mi życzyła złamania nogi, z zdradziła mnie. A ona podaje moje dane, mojego brata dane. Do PayPala, kurczę, do maila, do Instagrama. Ja tyle przeżyłem, że sram na to, nie?
S L U.
Czy mnie hakną, czy nie.
Dobra, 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 nie tłumacz się. Nie tłumacz się łachmytą.
Ja się nie denerwuję, ale kurczę, przykre to jest.
Nie.
Ale to jest szlauf, co? Do końca niszczyć. Okradać?
Ten.
Żeby moje dane podać prywatnie nagle.
Cio, cio, a puść mi tą.
To jest taka nienawieść. Sama się puszczała, dupy dawała, a mojego maila podała i PayPala sprzedała.
Dobra, dobra. Yy, a